Moi drodzy, we wczorajszych rozważaniach mówiłem o tym, czym są skutki oszukiwania samego siebie. To znaczy, że jeżeli oszukujemy samych siebie, to nie dochodzimy do wniosku, że jesteśmy grzesznikami. I to, moi drodzy, jedna sprawa. Świadomość tego, jakie są konsekwencje oszukiwania siebie i też skąd bierze się, jest to uświadomienie, skąd bierze się w nas przekonanie, że jesteśmy bez grzechu, to właśnie z tego powodu, że poruszamy się w ciemności, nie chcąc znać prawdy o sobie, czyli oszukujemy się. I moi drodzy, to jest jedna sprawa, ale druga sprawa jest bardzo odkrywcza, którą widzę w dzisiejszej Ewangelii. I tam widzimy spotkanie Jezusa z Nikodemem. Jezus wypowiada takie słowa. Macie ten fragment w opisie filmu. Ludzie bardziej umiłowali ciemność aniżeli światło. Moi drodzy, zastanowiłem się, kto w zasadzie bardziej miłuje ciemność niż światło. Pomijmy ludzi jakoś tak z pełną premedytacją złych, o ile tacy istnieją. Być, być może istnieją, mam wrażenie, że osobiście nie znam. Ale jak na, patrzę na niektóre jakby zjawiska, wydarzenia w świecie, to chyba są, ale jakby w otoczeniu najbliższym nie posiadam takich ludzi. I dobrze. E, więc jakby ich pomińmy, ludzi cynicznie naprawdę do cna złych, ale takich normalnych ludzi, to kto, moi drodzy, bardziej kocha być złym niż dobrym, jeżeli do takich kategorii byśmy to sprowadzili? No, no, no nikt, w sensie nikt nie chce żyć w kłamstwie, nikt nie chce żyć w otoczeniu zła, brzydoty. No nie, no ciągnie nas do, do tego, co to światło symbolizuje. No ale moi drodzy, czy, czy aby na pewno? Ostatnio miałem taką rozmowę, gdzie postawiłem tezę, że w Kościele nie powinniśmy nazbyt upraszczać pewnych spraw, to znaczy pokazywać ich pełne skomplikowanie i nie sprowadzać do takiego poziomu prymitywnego. Mam na myśli nauczanie, rozmowy, przekaz wiary wobec osób, osób dorosłych, no bo takie uproszczenia są uzasadnione w przypadku dzieci, gdzie no, pewnego poziomu teoretyzowania nie jesteśmy w stanie wznieść na wyższy poziom. Nie, najpierw trzeba nauczyć się uproszczeń, a potem to po kolei rozkładać. To jest tak w każdym procesie um, nauki. No ale w przypadku osób dorosłych nie możemy tego robić, bo Ja przynajmniej tak twierdzę, też trochę z własnego doświadczenia, że jak bazujemy w religijności na uproszczeniach, a potem okazuje się, że te uproszczenia nijak nie współgrają z całą resztą życia, którą znamy spoza religii, to zaczynamy myśleć, że wobec tego religia jest jakimś kłamstwem, nie? I dlatego nie powinniśmy upraszczać, tylko pokazywać rzeczy w pełni skomplikowania, bo, bo inaczej wiedza religijna nie nadąża za y, chociażby wiedzą fachową danego człowieka świeckiego, nie? Każdy posiada wykształcenie, zawód, w którym się zna, tam operuje wysokim poziomem skomplikowania i jak chce potem na to nałożyć swoją religię, swoją wiarę, to mu ta wiara nijak nie pasuje, bo jest zbyt uproszczona. Ale moi drodzy, to, to jest na marginesie uwaga o tym upraszczaniu. Dlaczego na marginesie? Bo postawiłem taką tezę, że um, potem nas się oskarża o manipulację, że jak nas zbyt uproszczamy, nie? Tworzymy taki, taki prosty wizerunek wiary. I mówię, że ci ludzie, co nas oskarżają, mają rację, <laughs> że to, to ociera się o manipulację. Nie jest robione z taką intencją, ale tym się kończy, jeżeli nazbyt upraszczamy. I człowiek jak się orientuje, że czemuś takiemu podlegał, to, to czuje się oburzony, bo nikt nie chce być oszukiwany. A potem zastanowiłem się nad tym, co powiedziałem i tak pomyślałem o innych dziedzinach życia, że nie, że jestem w błędzie, moi drodzy. My lubimy być oszukiwani. I to, moi drodzy, dochodzimy do treści dzisiejszej Ewangelii. To znaczy, jeżeli spojrzymy na wczorajsze rozważanie, gdzie mowa była o chodzeniu w ciemności, gdzie niby należymy do Chrystusa, a tak naprawdę oszukujemy samych siebie, to, moi drodzy, okazuje się, że to, co symbolizuje ciemność, czyli oszukiwanie samego siebie, to może być przez nas ukochane. I konsekwencje jakby możemy tego ponosić, że lubimy chodzić w ciemności, czyli lubimy samych siebie oszukiwać i wskutek tego nie rozpoznamy swoich grzechów i będziemy w grzechach żyć, nie będziemy się nawracać, nie? To niezależnie, czy to lubimy, czy tego nie lubimy, to będziemy doświadczać tego konsekwencji. No ale zaraz. No oszukiwać samych siebie to y, możemy lubić, nie? Może być to dla nas przyjemne, tworzyć jakąś wizję y, samego siebie, która nie jest prawdziwa. Ale to, moi drodzy, nie wszystko. My lubimy, kiedy nas ludzie oszukują. I ktoś zaraz powie, o nienawidzę tego, jak mnie tam żona czy mąż oszukuje i tak dalej. To nie zawsze i nie ze wszystkim, to oczywiste. Ale są sytuacje, kiedy my chcemy być oszukiwani, kiedy usłyszenie prawdy nam zupełnie nie pasuje. I to nie mam na myśli nawet takiej prawdy, która byłaby po prostu bolesna, czyli ktoś, no, kto nie spełnia kanonów piękna, nie chce słyszeć, że jest brzydki czy brzydka.
No bo to jest po prostu jakaś tam forma obrazy, może znęcania się, no, no i że tego nie chcemy słyszeć, takiej prawdy, no to, to, to wiadomo i tu nie ma co, co dyskutować, że nie chcemy słyszeć jakiegoś takiego rzucania w twarz nam e, prawd takich oczywistych, typu właśnie, że jest ktoś jest brzydki, e, głupi, gruby, e, niewykształcony, nie? No to, że takich oczywistości, które, które nie są pozytywne, to tego nie lubimy słyszeć, to każdy się zgodzi. A moi drodzy, też innych prawd nie chcemy słyszeć na swój temat i lubimy być oszukiwani w tej materii. Jak na przykład ludziom finanse się sypią i wszyscy znajomi zaczynają to widzieć, nie? Że komuś firma nie idzie, najczęściej, albo ktoś widać, że wydaje za dużo i niemożliwe, żeby tyle zarabiał na etacie, no i wszyscy to widzą z otoczenia, koledzy, rodzina i tak dalej. Ale moi drodzy, kto ostatni się dowiaduje o tym, że ktoś żyje ponad stan? Współmałżonek, czyli osoba, która jest najbliższej, najbliżej tej osoby, która się oszukuje. I ten współmałżonek, moi drodzy, również lubi być oszukiwany, lubi mieć wizję tego, że stać na dużo rzeczy rodzinę, e, współmałżonka, że on jest zamożny, mimo że to współmałżonek powinien pierwszy się zorientować, że kogoś nie stać, nie? Że tej drugiej strony nie stać na coś, a orientuje się jako pierwsza, bo lubi być oszukiwana lub oszukiwany. I wobec tego, moi drodzy, okazuje się, że tak naprawdę my miewamy okoliczności, jak mówię, nie zawsze, ba może nawet w mniejszości rzeczy, ale są sytuacje, kiedy my rzeczywiście bardziej umiłowaliśmy ciemność aniżeli światło. Że my naprawdę lubimy i oszukiwać samych siebie, i oszukiwać, i być oszukiwanymi, co jest szokujące, bo jeszcze, że oszukiwać innych niektórzy lubią, to się zgodzimy, ale to, moi drodzy, jest szokujące, że my naprawdę lubimy, jak nas ludzie oszukują w wielu sytuacjach. Najczęściej nie. Niektórzy mówią, że najbardziej nie znoszą kłamstwa w relacjach międzyludzkich. I niektórych kłamstw rzeczywiście nie lubimy, ale jest sporo takich, które nam pasują. I teraz, moi drodzy, dlaczego tak jest? Dlaczego zdarzają się w ogóle sytuacje, że kochamy samych siebie oszukiwać i lubimy też, jak inni nas oszukują? No, moi drodzy, przyczyna jest identyczna jak w przypadku wczorajszych rozważań. Czyli my lubimy uzyskiwać potwierdzenie swoich wyobrażeń i swoich przekonań. To znaczy, jak już mamy jakiś obraz w sobie, jakąś, jakiś stan wiedzy w głowie, jakieś oszustwo w tym przypadku wypracowane w sobie, ukształtowane, to wszelkie inne kłamstwo, które potwierdza ten obraz, będzie przez, przez nas, przez nas przyjęte jako dobra moneta. Będziemy tego chcieli. Czyli popatrzmy, jeżeli kształtujemy w sobie coś nieprawdziwego, to każdą inną nieprawdę, każdy inny fałsz, każdą inną ciemność będziemy do siebie jak najbardziej przyjmowali. I moi drodzy, co z tym można zrobić? No bo już łapiemy, jakie są tego konsekwencje, czyli niemożność wyjścia z takiej pętli grzechów, jeżeli mówimy o religii. Przede wszystkim trzeba sobie uświadomić, że każdy z nas to ma. Bo moi drodzy, każdy z nas sam siebie trochę oszukuje. No oczywiście, im bardziej obrywamy się z masek, które posiadamy, tym mniej to robimy, ale to jest doświadczeniem każdego z nas. To jakby jest normalne, że my samych siebie będziemy trochę oszukiwać. I pierwszym krokiem do tego, żeby w ogóle coś z tym zrobić, jest uświadomienie sobie, że tak jest. Bo moi drodzy, jeżeli usłyszymy o sobie na przykład, że no, ty jesteś takim człowiekiem, który lubi być oszukiwany, to myślę, że w większości z nas, we mnie też, od razu obudzi się taki, e, taki opór, taka obrona, że nie, ja to lubię, jak jest naprawdę wszystko zbudowane, nie? Nie przyjmujemy tego do siebie, że lubimy być oszukiwani. No każdy czuje bunt, każdy czuje opór, każdy zaprzeczy temu, że nie, nie, no, gdzie ja tam nie lubię być oszukiwany, to straszna rzecz. Zaakceptujmy to. Przyjmij, przyjmijmy, że tak rzeczywiście jest, tak jak mówi dzisiaj o tym Jezus Nikodemowi. Zdaje się, że Nikodem to przyjął, choć moi <laughs> drodzy nie do końca, bo był właśnie jednym z tych, który mimo tego, że usłyszał te słowa prawdy od Jezusa, to przecież dalej żył w kłamstwie. Dalej z obawy przed y, swoimi współbraćmi, y, przed arcykapłanami uczonymi w piśmie, ukrywał się, że jest uczniem. Inni apostołowie, inni uczniowie tego nie robili, nie ukrywali się z tym, y, przynajmniej do czasu, nie? Ale też w nim ta zmiana zachodziła, bo w końcu poszedł po ciało Jezusa, tak jak wiemy. Więc to, to, to jest tak, że moi drodzy, my tym możemy zarządzać, tym oszukiwaniem samego siebie. To znaczy, a pierwszym krokiem jest zawsze uświadomienie, że tak jest, że oszukujemy samych siebie i że lubimy, jak nas inni okłamują, jak inni nie mówią nam prawdy. I przez to okazuje się, że są sytuacje, w których rzeczywiście bardziej miłujemy ciemność aniżeli światło. Jeżeli to zaakceptujemy, przyjmiemy, że tak bywa, to jest, moi drodzy, nad czym pracować zawsze. Poznanie tej prawdy, tak już najbardziej podstawowej, nie jakichś konkretnych prawd o sobie, tego, kim naprawdę jesteśmy, nie jakiegoś uczynienia jakiegoś konkretnego rachunku sumienia, ale przyjęcie do świadomości, że jestem człowiekiem, który miłuje kłamstwo w różnych odmianach, to już, moi drodzy, jest krok, który nas uwalnia, który sprawia, że jesteśmy w stanie zacząć patrzeć na siebie i zacząć oceniać, w czym ja rzeczywiście miłuję prawdę, a gdzie miłuję kłamstwo. Jak się okazuje, że gdzieś kłamstwo mi się bardziej podoba niż prawda, to tam, moi drodzy, jestem już wtedy świadom, jakby gotów świadomie zarządzać i, i zmieniać rzeczywistość. I teraz, moi drodzy, to jest, moglibyśmy powiedzieć, trochę psychologiczna praca. Ale nie do końca. Dlaczego nie do końca? Bo, moi drodzy, Chrystus, przychodząc na świat, on jakby nad tym wszystkim panuje. Nie jakby, tylko naprawdę. I On pokazał nam prawdę i pokazuje nam ją ciągle. To znaczy, On nie tylko przyszedł i powiedział, jak ma się relacja rzeczywistego, realnego prawa Bożego do tego, co sobie wymyślili Żydzi już do czasów Jezusa. To, to, to było duże pokazywanie prawdy, ale moi drodzy, my konfrontujemy się z prawdą o sobie w Piśmie Świętym, tam gdzie Jezusa rozpoznajemy, bo On jest prawdą. Więc moi drodzy, i nie tylko w Słowie Bożym, ale też i w sakramentach i w modlitwie. Czyli my oczywiście sami z siebie możemy przyjąć, że no, jestem słabym człowiekiem, który oszukuje samego siebie i który lubi być oszukiwanym. I zostalibyśmy z tym sami, jakąś tam może pracą nad sobą, ale Jezus Chrystus jest żywy i skuteczny jako Słowo Boże. I wszędzie, gdzie Go jako Słowo Boże rozpoznajemy, nie tylko w Piśmie Świętym, ale często też w Piśmie Świętym, i w sakramentach, i w modlitwie, w liturgii Kościoła, wszędzie tam ta prawda może nas oświecać, ale my go jako prawdy o nas samych będziemy potrzebować tylko wtedy, kiedy uznamy, że tej prawdy o sobie nie posiadamy. I wtedy może nas przemieniać. I moi drodzy, z praktycznego punktu widzenia to często będzie wyglądało tak, że Jezus, Jezusa będziemy widzieć jako pewien wzór postępowania na przykład, wzór tworzenia relacji międzyludzkich, wzór człowieka oddanego Panu Bogu i, i będziemy go to widzieć, nie? Będziemy, będzie tak do nas przychodził, tak się nam przedstawiał, a my zechcemy go naśladować i wówczas zaczniemy zmieniać swoje złe postępowanie, postępowanie niezgodne z planem Pana Boga, czyli zaczniemy się przemieniać i zaczniemy chodzić w takiej przyjaźni z Panem Bogiem. Ale proces <laughs> chodzenia w świetle będzie już jakby zapoczątkowany, zaczniemy się do niego przybliżać, jak mówi dzisiejsza Ewangelia, już wtedy, kiedy uznamy stan faktyczny, że tak, owszem, czasami jestem transparentny, czasami jestem prawdziwy, czasami chodzę w świetle, ale czasami też nie. Czasami oszukuję innych, czasami oszukuję samego siebie, a jeszcze czasami miłe mi jest to, kiedy ktoś mnie oszukuje. I okej, i to jest, moi drodzy, proces przybliżania się do światła. Pierwszy krok. Niby mało znaczący, bo on niewiele tak naprawdę zmienia, bo jak ktoś w ramach tego oszukiwania samego siebie jest grzesznikiem, to to, że uświadomi, że sam siebie oszukuje, to dalej jest grzesznikiem. To jeszcze nic tutaj wielkiego się nie zmieniło, ale jest to, moi drodzy, proces otwarcia i przyjęcia tej prawdy. A jak ją przyjmiemy, że, że to lubimy, że to miłujemy, jak sobie to przyjmiemy jako prawdę, to wszędzie, gdzie będziemy spotykać Chrystusa, Chrystus będzie mógł nas przemieniać. Dlaczego? Bo wyrazimy taką potrzebę, wyrazimy swój brak, wyrazimy konieczność, że powiemy, nie dosłownie koniecznie, ale swoimi postawami wewnętrznymi to wyrazimy, że Panie Jezu, ja jestem człowiekiem, który nie zawsze kocha światłość, nie zawsze jest prawdziwy, transparentny, autentyczny. Ja potrzebuję Twojego autentyzmu, Twojej transparentności, abyś mnie przemieniał. I to już, moi drodzy, jest coś, co y, dzieje się już całkowicie na poziomie ducha. Kiedy to stajemy się, dalej pozostając sobą, po prostu bardziej Chrystusowi. Ten proces, moi drodzy, w nas może zachodzić. A więc świadomość naszej małostkowości, naszej w gruncie rzeczy powiedziałbym obrzydliwości, bo to, moi drodzy, o czym ja mówię, to, to nie jest, to nie jest fajne sobie to uświadamiać, że lubimy samych siebie oszukiwać. To jest, to jest bolesne, można poczuć ukłucie zawodu samym sobą, że dlaczego jestem taki mały, ale uświadomienie sobie tej małości sprawia, że Chrystus nas wydźwignie, że damy Mu szansę, damy Mu przyzwolenie, aby nas podnosił. Jeżeli to rozważanie Wam się spodobało, to zapraszam Was na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.